Jarosław Kaczyński wie dobrze, jaki jest cel nadrzędny w polityce Zbigniewa Ziobry. I to trzeba powiedzieć, że to jest cel jego, również jego żony, która rozumiem, że w ślad za ewentualnym usunięciem go.
Że sukcesja, tak? Sukcesja, premierostwo, prezydentura, jak pan to opisze?
Prezydentura, panie redaktorze. Prezydent to jest cel Zbigniewa Ziobry, albo można powiedzieć małżeństwa Ziobro.
Żeby zająć miejsce, które przez przypadek i z punktu widzenia Ziobry wbrew wszelkiemu sensowi zajął Andrzej Duda, tak?
I myślę, że to było też taki pstryczek w nos dla Zbigniewa Ziobry w 2014 roku. To znaczy wtedy porozumiano się na tej zasadzie, że Ziobro nie wystawia żadnego konkurencyjnego kandydata do fotela prezydenta, chociaż wtedy w 2014 roku wcale nie było takie pewne, że obóz tak zwanej Zjednoczonej Prawicy wygra te wybory. No to trochę Paweł Kukiz pomógł. Ale wracam tylko do tego, że mamy do czynienia dzisiaj trochę z taką, może to źle zabrzmi, przepraszam za to, ale to jest taka trochę kłótnia w rodzinie mafijnej. Tak? Przepraszam, że aż tak ostro to traktuję, bo mi nie chodzi o to, że tu ktoś komuś podcina nóż.
Panie pośle, ale już była sprawa sądowa, nawet dwie.
Na żywo.
Można już spokojnie mówić, że mamy w Polsce władzę mafijną. To jest zgodne z orzeczeniem sądu.
Chodzi mi tylko o to, że to trochę jak z Ojca Chrzestnego, gdzie, że tak powiem, ludzie, którzy bardzo dobrze wiedzą, co drugi sobą reprezentuje, jakie mają atuty, jakie zasoby, jakie słabości, siadają do stołu i rozmawiają na zasadzie, to ja ci tego uszkodzę twojego człowieka, ale wiem, że moja ekipa też nie pozostanie w całości.
A myśli pan, że Ziobro, trzymając się tej metafory, nie marzy o niczym innym, tylko żeby mieć jeszcze szansę ucałowania ojca chrzestnego w pierścień?
Więc myślę, że ma cel taki, żeby cały czas w oczach, w percepcji ludu pisowskiego, tak bym nazwał, czyli szeregowych posłów, ale i wyborców, cały czas być jego najbliższym współpracownikiem, dlatego że on walczy o sukcesję po Jarosławie Kaczyńskim i wie dobrze, że jeżeli teraz zostanie wypchnięty z sanek, ja już dzisiaj takiego określenia użyłem, to jego szanse na bycie prezydentem właśnie na fali takiego postpisowskiego wtedy elektoratu będzie dużo trudniejszy, bo on oczywiście cały czas używa takich argumentów, że jest spadkobiercą myśli Lecha Kaczyńskiego, że on przecież z nim współpracował i tak dalej, więc on to już kreuje, ale jakby teraz został zdekapitowany przez Jarosława Kaczyńskiego, to na pewno mu trudniej będzie tę narrację utrzymać, już mu tylko zostanie historia ostatnich miesięcy.
Panie pośle, ale pan jest posłem z Podkarpacia. To, jak reaguje lud pisowski na te wszystkie wydarzenia, jest pewnie dość istotnym elementem kalkulacji po stronie i Ziobry, i Kaczyńskiego. I jak pan myśli, wyborcy Prawa i Sprawiedliwości, patrząc na tę kłótnię w rodzinie, Czy to jest porachunki gangsterskie, czy nie, ale jak oni na to reagują i czy to cokolwiek zmienia w percepcji obozu władzy i w przyszłości, tak?
W percepcji pewnie wyborców tak do końca nie zmienia, aczkolwiek oni na pewno będą to próbowali racjonalizować. TVP na pewno za dużo o tym nie mówi, więc też nie miesza im za bardzo w głowie. I oni jakby z tym muszą sobie jakoś dać radę, aczkolwiek dla nich tak zawsze będzie punktem odniesienia Jarosław Kaczyński. I myślę, że Zbigniew Ziobro to też dobrze wie.